Nowy layout, a klientów nie przybyło. Masz makietę nowego serwisu i nie wiesz, czy chwyci? Super reklama i zero efektów. Konkurencja ciągle cię wyprzedza. Statystyki mówią ci, co robią klienci, ale nigdy nie powiedzą ci dlaczego. Dowiesz się tego dzięki UXERII. UXERIA to wygodna i prosta aplikacja, dzięki której przeprowadzisz szybkie badania oraz dowiesz się, co myślą twoi klienci. Z Uxerią sam decydujesz, co będziesz testować. Stronę internetową sklepu, mailing ze świątecznym rabatem, interaktywny baner, a nawet najbardziej aktualne projekty konkurencji, która nigdy nie śpi. UXERIA to prawdziwi ludzie, których wybierasz pod kątem wieku, płci czy upodobań kulinarnych. Dowiesz się, co wywołuje w nich emocje, czego naprawdę potrzebują, a jeśli czegoś nie chcą, dowiesz się dlaczego. Zapomnij o drogich analizach, na które czeka się tygodniami. Teraz wejdziesz w umysł użytkowników bez czasochłonnych badań. Samodzielnie stwórz badanie i wyślij je do testerów. Po 48 godzinach poznasz wyniki testów i otrzymasz raport z nagraniem twarzy, głosu i ruchów myszką Twoich klientów. UXERIA. Zajrzyj do głowy swojego klienta.